Szanowny Panie Przewodniczący, Panowie Przewodniczący, Panie Premierze, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za możliwość wystąpienia tutaj przed tak znakomitym gronem. Mówię to nie tylko z kurtuazji, ale podkreślając, że przykładamy bardzo dużą wagę do parlamentarnego wymiaru spraw bezpieczeństwa. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to właśnie w Parlamencie Europejskim, w parlamentach narodowych toczą się debaty o bezpieczeństwie, toczą się debaty o budżecie i państwa przekonanie co do kierunku, w którym powinniśmy iść, jest tutaj niesłychanie istotne. Tym bardziej doceniam to zaproszenie, bo sprawując funkcję ministra spraw wewnętrznych i administracji, też koordynatora służb specjalnych, pewnie 10 lat temu nie byłbym zaproszony na konferencję dotyczącą wspólnej polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. To domena ministrów obrony, ministrów spraw zagranicznych, ale dzisiaj sprawy bezpieczeństwa dotyczą wszystkich, wszyscy się nimi zajmują i bardzo mocno zachęcam Państwa do takiego całościowego podejścia, patrzenia na sprawy bezpieczeństwa właśnie niesłychanie szeroko. To nie przypadek, że ministrowie spraw wewnętrznych Unii Europejskiej debatują o sytuacji w Syrii. To nie są sprawy wewnętrzne, ale za chwilę to, co się dzieje w Syrii, tak jak to było przez ostatnie kilkanaście lat, może mocno wpływać na nasze sprawy wewnętrzne. I rządy, i parlamenty, i opinie publiczne muszą doskonale rozumieć, jak funkcjonuje współczesny świat, jak wszystkie zagrożenia są ze sobą powiązane i jak nowoczesne państwa, Unia Europejska i instytucje muszą sobie z tym wszystkim radzić. Muszą widzieć cały las, a nie tylko drzewa. Nasz rząd w taki sposób działa. Podkreślę tutaj bezprecedensową współpracę z panem premierem Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Miałem zaszczyt kiedyś sprawować funkcję ministra obrony narodowej i absolutnie potwierdzam, mając te dwie perspektywy, że nigdy w historii tak bliskiej współpracy tych dwóch resortów odpowiedzialnych za bezpieczeństwo zewnętrzne i wewnętrzne nie było.
Oceniają sytuację nasze koleżanki i koledzy w innych państwach członkowskich Unii Europejskiej. Tu trzeba działać ramię w ramię i wspólnie rozwiązywać problemy, bo szczególnie w kontekście głównego tematu tej części, czyli zagrożeń hybrydowych, trzeba działać w sposób skoordynowany, konsolidujący wszystkie zasoby, które mogą okazywać się w poszczególnych sytuacjach niewystarczające, jeśli działa cały rząd, jeśli działają wszystkie struktury odpowiedzialne za bezpieczeństwo, to sytuację mamy zupełnie inną. Szczególnie się cieszę też z tego, że gościmy pana prezydenta Niinistö, który przedstawi refleksję wokół swojego raportu. Ten raport wzbudził ogromne zainteresowanie w ubiegłym roku w państwach członkowskich. Pan prezydent Niinistö być może nawet nie wie, jak często jego nazwisko jest odmieniane przy różnych okazjach, a ludzie odpowiedzialni za bezpieczeństwo czytają ten raport, jak nie przymierzając książki Dana Browna, bo otwiera on oczy na bardzo wiele aspektów i niesłychanie ważne jest, że pewne rzeczy się wie, o pewnych rzeczach się rozmawia, ale ktoś jasno je postawił. Także dziękuję, panie prezydencie, za ten raport. On jest ogromną pomocą i ogromnym podparciem w różnych działaniach w Unii Europejskiej, gdzie sprawy bezpieczeństwa przez dziesiątki lat, co naturalne, było NATO, była inna sytuacja, nie były na pierwszym planie. Więc jasne powiedzenie, jasne wskazanie priorytetów, konkretny język tego raportu jest dla nas ogromną pomocą. I gdy na koniec stycznia w Warszawie gościliśmy ministrów spraw wewnętrznych Unii Europejskiej na nieformalnej Radzie JHA, pan prezydent Niinistö zdalnie przedstawił swoje refleksje, wzmacniając ten polityczny wymiar tego raportu. A w Unii Europejskiej w czasie naszej prezydencji, która bezpieczeństwo postawiła sobie za absolutny priorytet, dzieje się bardzo dużo. Lada moment strategia bezpieczeństwa wewnętrznego Unii Europejskiej, którą przedstawi Komisja, nad którą pracujemy. Różne kwestie dotyczące migracji, nielegalnej migracji, walki z nielegalną migracją, dyrektywy powrotowej i również kwestie walki z międzynarodową przestępczością. My Postawiliśmy sobie w obszarze spraw wewnętrznych trzy priorytety. One zyskały powszechne wsparcie i w Komisji Europejskiej. Miałem zaszczyt też je przedstawiać kilka tygodni temu w Parlamencie Europejskim. Dziękuję za dobrą dyskusję, dobre pytania, dobre uwagi ze strony Komisji LIBE. Te trzy priorytety to jest wspomniana przeze mnie walka z nielegalną migracją. Tu następuje zmiana myślenia w Unii Europejskiej. Potwierdza to grudniowy komunikat Komisji wprost odnoszący się do sytuacji na granicy polsko-białoruskiej. Wspominał pan premier Kosiniak-Kamysz o tej kwestii, która jest jednym z centralnych problemów bezpieczeństwa Polski. Przedwczoraj z panem premierem, z premierem Tuskiem byliśmy na granicy, potwierdzając mocno naszą wolę zrobienia wszystkiego, żeby ta granica, granica nie tylko Polski, ale także Unii Europejskiej i NATO była absolutnie szczelna. Wydaliśmy 2,5 miliarda złotych na zaporę fizyczną, zaporę elektroniczną. Utrzymujemy 11 tysięcy żołnierzy, funkcjonariuszy Straży Granicznej i policjantów po to, żeby ta granica była szczelna. Robimy to także dlatego, żeby pokazać wszystkim, że ślepą ulicą jest odchodzenie od strefy Schengen i przywracanie kontroli na wewnętrznych granicach Unii. Trzeba robić wszystko, żeby zewnętrzne granice były szczelne, żeby nie przenikali nielegalni migranci, a nie na nowo tworzyć granice i kontrole graniczne między państwami członkowskimi. Drugim priorytetem naszej prezydencji w obszarze spraw wewnętrznych są kwestie ochrony ludności. To jest wprost kontynuacja myślenia z raportu prezydenta Niinistö. Ten temat nigdy nie był umieszczony w kontekście unijnych działań. Pracujemy nad tym wraz z trójką komisarzy, którzy w tych obszarach mają kompetencje i zainteresowanie, żeby sprawy ochrony ludności również stały się przedmiotem współpracy w ramach Unii Europejskiej, a przede wszystkim, żeby efektem tej współpracy było stworzenie pewnych narzędzi finansowania do przedsięwzięć państw członkowskich. My w Polsce jesteśmy na świeżo po przyjęciu w grudniu ubiegłego roku nowej ustawy o ochronie ludności i obronie cywilnej. Ona weszła w życie od 1 stycznia. Ona absolutnie zrewolucjonizowała nasze podejście. Po latach Takiego poczucia, że nie grożą nam wojny, mówili tutaj państwo przewodniczący o tym, pośpiesznie nadrabiamy te zaległości i wspólnie z Ministerstwem Obrony przyjęliśmy pewne zasady działania, które z projektu ochrony ludności tworzą jeden z najważniejszych rządowych projektów na najbliższe lata czy nawet dziesięciolecia, obejmujący budowę schronów, remonty schronów, przygotowanie miejsc ukrycia, stworzenie systemu powiadamiania alarmowego, bezpiecznej łączności rządowej, szeroką bardzo edukację obywatelską. Tutaj jesteśmy w bliskiej współpracy, przygotowując taki podręcznik, jak się zachowywać w warunkach zagrożenia. Szczególnie tu doceniamy doświadczenie naszych szwedzkich przyjaciół, bo mieliśmy okazję i pan premier Kosiniak-Kamysz, i ja gościć w Sztokholmie, zapoznawać się bezpośrednio z tym, jak podchodzą do kwestii ochrony ludności i taki podręcznik nawet w Szwecji w języku polskim został wydany. Także to jest przykład, że sprawy ochrony ludności to nie są sprawy jednego państwa, jednego rządu, że warto co najmniej dzielić się doświadczeniami. Trzeci obszar, może najmniej mający kontekst wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony, to jest międzynarodowa współpraca w walce z przestępczością. Mocno zachęcam do tego, żeby te kwestie też państwo mieli mocno w polu swojego widzenia, bo te sprawy bardzo silnie się przenikają z kwestiami, które zaliczamy do obszaru bezpieczeństwa narodowego. Nielegalna migracja, presja hybrydowa na polską granicę to nie tylko działanie białoruskiego reżimu wspieranego przez Rosję, ale to też poważna przestępczość. W ubiegłym roku zatrzymaliśmy blisko 600 przemytników ludzi, którzy proceder ten prowadzą od Erytrei, Etiopii, Afganistanu, wykorzystując te osoby, które chcą dotrzeć do Unii Europejskiej, w tym sensie, że też biorą od nich pieniądze. To jest poważna i przestępcza sprawa. Ona wpływa na bezpieczeństwo wprost, dlatego policja, służby specjalne muszą walczyć też z międzynarodową przestępczością, widząc ten szerszy kontekst. Grupy przestępcze międzynarodowe zresztą sięgają do tych wszystkich obszarów, gdzie nielegalnie można zarabiać pieniądze, dlatego podkreślę w tym punkcie również Kwestie walki z handlem ludźmi czy z handlem bronią. Tocząca się kilkaset kilometrów stąd wojna w naturalny sposób niesie ze sobą zagrożenie braku kontroli nad tym, jaka broń i do kogo dociera w Europie. Również perspektywa porozumienia pokojowego, zakończenia działań wojennych jest tutaj dla służb policyjnych naszych państw, dla służb specjalnych naszych państw dzwonkiem alarmowym, że bardzo dużo broni po takim konflikcie wojennym może się pojawić w rękach przestępców. Była mowa, mówiła o tym pani przewodnicząca Agnieszka Pomaska, o aktach sabotażu i dywersji. Od roku mierzymy się z takimi działaniami, które są zlecone przez rosyjskie służby, które polegają na próbach dywersji, podpalania różnych obiektów na terytorium Polski i innych też państw. I nie ma żadnych wątpliwości, pierwsze z tych osób zostały już osądzone i skazane, że za tymi działaniami stoją służby Rosji po to, aby siać destabilizację, siać chaos, wykorzystywać ludzi, którym płaci się kilka tysięcy euro do tego, żeby podpaliły jakiś obiekt. Tu podkreślę współpracę między naszymi państwami, państwami NATO, państwami Unii Europejskiej, współpracę służb, skuteczne udaremnianie tych zamachów jest naszym dużym sukcesem. I w tym obszarze nie chodzi tylko o te próby dywersji polegające na tym, żeby podpalić określony obiekt, ale też doszło do tego, że ponieważ umieszczano ładunki wybuchowe w paczkach przekazywanych przez firmy kurierskie, pojawiło się ogromne zagrożenie dla ruchu lotniczego. Te sprawy znają Państwo też z mediów, z naszych komunikatów. One wszystkie się cały czas toczą i one są bardzo istotnym kontekstem do dyskusji o tym, co jest agresją hybrydową, w jakich narzędzi używają przeciwnicy Zachodu. I oczywiście podkreślę też i to, że bardzo często środowiska przestępcze, środowiska działające w tej klasycznej przestępczości są wykorzystywane przez obce służby specjalne do różnych działań. Więc te wszystkie kwestie się łączą ze sobą, te wszystkie kwestie się ze sobą wiążą i to całościowe podejście, o które do Państwa apeluję, jest niesłychanie istotne. Trzeba widzieć wszystkie aspekty, trzeba starać się z jednej strony budować naszą odporność i gotowość na te wszystkie sytuacje, z drugiej nie rezygnować z żadnych zasobów, które mogą być wykorzystywane do walki z tymi zagrożeniami. Liczę bardzo, że ta dzisiejsza dyskusja, Państwa spojrzenie z Różnych stron na te kwestie przyniesie dobre rezultaty. Jesteśmy w czasie szczególnym, mówili to przedmówcy, i ten wielki impuls, który polska prezydencja stara się nadać Unii Europejskiej, partnerom do tego, żeby bezpieczeństwo Europy nie było tylko hasłem, a konkretnym działaniem, działaniem, które wymaga pieniędzy, ale przede wszystkim determinacji. Determinacji rządów, determinacji parlamentów, determinacji społeczeństw. Jeszcze nie jest za późno. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.